Mhm, muszę przesadzić kilka roślin i mam sporo sadzonek, które już dawno powinnam posadzić w podłoże, ponieważ mają już mocno przerośnięte korzenie i stoją tutaj w słoiku z wodą zdecydowanie za długo i też wiem, że będzie im zdecydowanie lepiej w podłożu niż w wodzie, zanim nadejdzie wiosna. Są takie rośliny, których lepiej teraz nie przesadzać w okresie jesienno-zimowym, ponieważ niepotrzebnie je tylko osłabimy. Lepiej z przesadzaniem wstrzymać się do wiosny i do takich roślin zaliczyłabym paprocie, fikusy, strelicje, skrzydłokwiaty, hoje, bananowce, kalatee, alokazję mówiłam, wszelkie rośliny, które mają delikatne korzenie, kruche korzenie i cieniutkie. Zanim złapiemy za ziemię, za doniczki i za rośliny, które chcemy przesadzić, warto już pomyśleć o miejscu, w które będziemy mogli przenieść nasze rośliny, żeby szybciej się ukorzeniły w nowym podłożu, zwłaszcza o tej porze roku. Więcej na ten temat opowiem za chwilę. Przy wspomnianych wcześniej roślinach są oczywiście wyjątki, jak ze wszystkim. Jeżeli rośliny chorują, podgniwają, no to trzeba je ratować, wyciągnąć z doniczki. Jeżeli rosną zdrowo, nic im nie dolega, mogą mieć dosyć mocno przerośnięte korzenie, ale po co je teraz ruszać w tym trudnym dla roślin okresie, żeby marniały, żeby mieć dodatkową pracę w ich dosyć częstym doglądaniu. Z moich obserwacji i Waszych też obserwacji wynika, że takie rośliny lepiej pozostawić do wiosny. Tak, dalej jest bałagan, za wiele się nie zmieniło od ostatniego filmu w tym miejscu. Rośliny oją i masa sadzonek w słoikach. Czy przesadzać rośliny jesienią i zimą? Są różne szkoły. Moje zdanie, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, wiecie jakie jest. Jedni przesadzają rośliny, nie patrzą na to, jaka jest pora roku, od razu przesadzają, jak widzą, że korzenie są mocno przerośnięte albo u nowo zakupionych roślin też podłoże jest wymieniane. Ja mam troszeczkę inne podejście i uważam, że jeżeli nie ma potrzeby, nawet jeżeli doniczka jest przerośnięta, nie za bardzo, ale nie trzeba też rośliny przez to często podlewać, to staram się nie naruszać systemu korzeniowego. Daję roślinom spokój, żeby sobie spokojnie przetrwały do wiosny, no bo ten okres jesienno-zimowy potrafi być trudny dla naszych roślin. Oczywiście każde przesadzanie, czy to wiosną, latem, czy jesienią, wiąże się z jakimś ryzykiem, że rośliny będą chorowały po przesadzeniu, albo co gorsza w ogóle się nie przyjmą. Ale jesienią i zimą to ryzyko jest większe, ponieważ rośliny są spowolnione w wegetacji, bo jest mniej światła, a przez to, że są spowolnione w wegetacji, to pobierają mniej wody w podłożu, dlatego dobór podłoża jest tutaj bardzo istotny. Podłoże nie tylko dobieramy dla gatunku, ale również dobieramy do warunków, jakie mamy w mieszkaniu. To, w czym rosną nasze rośliny, jest bardzo istotne. Można by było powiedzieć, że podłoże, ziemia to podstawa. Warto znać komponenty typu keramzyt, wermikulit czy pumeks, jakie mają właściwości fizyczne, chemiczne, w jaki sposób wpływają na podłoże, na całą mieszankę, ale również w jaki sposób wpływają na roślinę. Gotowe mieszanki podłoży dla monster mogą się nie sprawdzić dla wszystkich monster, ponieważ budowa korzeni różnych monster się od siebie różni, bo podłoże również powinniśmy dobierać pod budowę systemu korzeniowego.
Podłoże również warto pielęgnować, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym. Temat obszerny, może być i zawiły, ale wszystkiego dowiecie się z mojego e-booka. Nauczycie się na jego podstawie komponować własne mieszanki podłoży dla swoich roślin, do swoich warunków mieszkaniowych, ale żeby było Wam łatwiej, to przygotowałam również gotowe przepisy na mieszanki dla ponad stu gatunków roślin i każda roślina ma również przypisane P H, które wpływa na to, czy roślina jest w stanie pobierać składniki odżywcze z podłoża, gdy rośliny dokarmiamy. Link do e-booka znajdziecie w opisie. Ale oczywiście są wyjątki od reguły, której się trzymam. I tak jak Wam pokazywałam monsterę, to ją muszę przesadzić, bo powinnam zrobić to już dawno, dawno temu. Muszę ją często podlewać, bo zamiast podłoża tam jest zlepek korzeni, praktycznie nie ma podłoża. Muszę ją często podlewać i przez to, że zdarza się, że nie robię tego zbyt często, to za bardzo ją przesuszam właśnie między podlewaniem, to hamuje jej wzrost, to i generalnie ją osłabia. Więc takie rośliny, które są mocno przerośnięte, no nie czekam, tylko przesadzam, ale będę musiała o nie odpowiednio zadbać, o czym powiem Wam później, jak zadbać o takie rośliny po przesadzeniu w trakcie jesieni i zimy. Przesadzam również rośliny, które chorują. No wiadomo, trzeba je ratować i gdy widzimy na przykład, że liść za liściem żółknie, roślina słabnie po prostu w naszych oczach, pojawiają się brązowe, brzydkie plamy, roślina jest zwiędnięta, klapnięta, mimo tego, że podłoże jest wilgotne, no to świadczy o tym, że coś złego dzieje się w korzeniach. Roślinie trzeba wymienić podłoże i oczyścić korzenie z gnijących korzeni. Na ten temat już nagrywałam film, jak to zrobić krok po kroku, na spokojnie tłumaczę, więc ten film podlinkuję Wam w opisie, bo nie będę Wam teraz o tym opowiadała. Czuję się tutaj, jakbym w takim kącie karnym siedziała. Powinnam rozsypać keramzyt i na nim uklęknąć, że wcześniej nie poprzesadzałam tego, co miałam do, do zrobienia, co miałam przesadzić. Gdy kupuję nową roślinę w okresie jesienno-zimowym i miną te dwa tygodnie, kiedy rośliny obserwuję, czy nie ma szkodników, jakichś chorób, żeby to się nie poprzenosiło na pozostałe rośliny, nie zawsze je przesadzam. Obserwuję też podłoże, jak się zachowuje. W przypadku, gdy mocno przesycha albo jest cały czas zlepione, wilgotne i nie jestem w stanie zapanować nad takim podłożem i widzę, że roślina nie ma się za dobrze, to w takim przypadku ją przesadzam. Jak widzę, że podłoże jest ok, roślina ma się ok, to jej nie ruszam. Nie przesadzam do momentu, aż zauważę, że korzenie są dosyć mocno splątane. Na przykład tego filodendrona w ogóle nie przesadzałam po zakupie, a jest u mnie ile? Dwa lata? Trzy lata? Kurczę, nie pamiętam, muszę sprawdzić. No ale niedługo będzie przesadzany i będzie cięty na sadzonki. No i oczywiście przesadzamy, tak naprawdę sadzimy w podłoże sadzonki, które są mocno przerośnięte. Ostatni raz jak tutaj nagrywałam, to Wam wspominałam o właśnie o tym, że muszę posadzić takie sadzonki, bo raz, że się ukorzeniły, a dwa, że szkoda trochę czasu na to, żeby do wiosny siedziały w słoikach z wodą, kiedy w podłożu mogą już intensywniej rosnąć i ładniej. O, na przykład tutaj ta zielistka O, aż tutaj coś pływa, zaczyna podgniwać. I co? Znowu wyciągnę ze słoika, umyję, oczyszczę korzenie, wstawię do wody i co? Chwilę porośnie i zaraz znowu może pojawić się zgnilizna, więc to musi wylądować w podłożu. Na temat technik przesadzania to ja nie będę opowiadała, bo już wielokrotnie się produkowałam na ten temat, więc na kanale znajdziecie wiele filmów, ale przypomnę kilka takich dosyć istotnych wskazówek. Jedno podlewanie przed przesadzaniem. Mimo tego, że jest jesień, zbliża się zima, warto rośliny wzmocnić, stosując połowę dawki nawozu uniwersalnego, połowę dawki, która podana jest na opakowaniu producenta. Przypominam, że po przesadzeniu roślin nie nawozimy przez trzy cztery tygodnie, ale w okresie jesienno-zimowym ten czas bym wydłużyła tak do czterech pięciu tygodni. Możemy natomiast rośliny wzmocnić kwasami humusowymi, ale jeżeli ich nie stosujemy po przesadzeniu, to możemy również zastosować nawóz dolistny, żeby wzmocnić roślinę. I stosujemy nawozy, które są przeznaczone do takiego wzmacniania roślin i stosujemy po około dwóch tygodniach i jedną czwartą dawki, która podana jest na opakowaniu, ponieważ roślina jest świeżo przesadzona, osłabiona, więc też nie chcemy przesadzić. Poza tym z takimi roślinami, którym wymieniliśmy podłoże, lepiej też stosować się przez dwa trzy miesiące zasady, że lepiej mniejsze dawki, a częściej. Doniczki umyte, przygotowane, jeszcze z nich cieknie. I będę sadziła rośliny w takich małych, kwadratowych doniczkach. Taka ciekawostka, ich nazwa to jest doniczka P dziewięć. P to znaczy, że jest kwadratowa, a dziewięć, że ma dziewięć centymetrów tutaj bok takiej doniczki. I wybieram kwadratowe, bo są bardziej, lep-, lepiej ustawne. A skrót doniczki na przykład C półtora, C to znaczy, że jest okrągła, a półtora to, że jest to pojemność półtora litra. Wybrałam niewielkie doniczki, ponieważ niektóre rośliny mają bardziej, inne mniej rozwinięte korzenie. Musimy pamiętać o tym, że im większa doniczka, tym więcej podłoża, więcej wilgoci, a to wiąże się z większym ryzykiem, że korzenie zaczną nam podgniwać. Wybieram małe doniczki i jeżeli okaże się, że korzonki nie są tak bardzo przerośnięte, to nie będę wypełniała doniczki całej po rant, tylko do połowy. Będę dostosowywała wielkość podłoża do korzeni. Mam jeszcze gdzieś mniejsze doniczki, ale będę starała się posadzić wszystkie w takie. Ewentualnie posadzę po dwie, trzy sadzonki do jednej doniczki, bo i tak docelowo planuję sadzić po kilka sztuk sadzonek w jednej doniczce. Mam nadzieję, że wiosną okaże się, że takie doniczki już są przerośnięte nowymi, świeżymi korzeniami. W tym czasie, jeżeli przechowujemy podłoże gdzieś w garażu, w piwnicy, to warto je wcześniej wnieść do mieszkania i zadbać o to, żeby miało temperaturę pomieszczenia, bo w tym czasie, gdy przesadzamy rośliny, temperatura podłoża jest dosyć istotna. To ona wpływa na to, w jakim tempie te rośliny nasze się przyjmują i ukorzeniają w nowym podłożu. Gdy mamy otwarte jakieś opakowania z podłożem, zwłaszcza torfem, ziemią kompostową, czy po prostu takim podłożem, które jest mokre w opakowaniu, To warto opakowania szczelnie zamykać, żeby do środka nie dostały się ziemiórki. Ja tutaj mam przygotowane różne mieszanki, które robiłam wcześniej i takie mieszanki przesypuję do toreb foliowych, do reklamówek, do, po prostu zamykam szczelnie, żeby właśnie nic do nich się nie dostało. Stopień nawilżenia podłoża jest dosyć istotny. Jeżeli miałabym do przesadzania jakieś sukulenty, epifityczne kaktusy, to tak naprawdę nie jest wskazane o tej porze, o też właśnie, jeżeli chodzi o te rośliny, lepiej ich nie pobudzać świeżym, nowym podłożem do wzrostu, zwłaszcza gdy jest mało światła, żeby nie straciły swojego ładnego pokroju. No ale jeżeli byłyby to jakieś sukulenty, które na przykład wymagają ratowania, to podłoże pozostawiam do całkowitego przesuszenia i rośliny przesadzam właśnie w suche podłoże, przygotowaną mieszankę. Gdyby się tak zdarzyło, że miałabym do przesadzenia taką roślinę, to posadziłabym ją w suche podłoże i dopiero podlała po jakichś dwóch, trzech dniach, ponieważ no, niestety podczas takiego przesadzania powstają mikrouszkodzenia, które przy wilgotnym podłożu często, często są zaproszeniem dla różnych chorób. Więc tak to sprawa wygląda. Ale jeżeli chodzi o filodendrony, monstery i inne rośliny, które między podlewaniem nie możemy przesuszyć, to przesadzam w podłoże, które jest bardzo lekko wilgotne, jest takie nasączone. Przed przygotowaniem mieszanki sprawdzam moją bazę. Tutaj mamy bazę w postaci ziemi torfowej, czy nie ma o takich grud. Wszystko to trzeba rozbić w palcach. Jeżeli mamy sito, to też możemy przesiać, zwłaszcza gdy widzimy, że w podłożu znajdują się o takie różne kawałki nieprzetrawione, jakieś korzenie, gałązki. Jak mam do posadzenia dużo roślin, tak jak dziś i pewnie jutro, bo dzisiaj pewnie tego nie skończę, to szykuję sobie bazę, nad którą później dalej pracuję i szykuję sobie taką mieszankę. Baza to znaczy, baza to torf, ziemia torfowa i mieszam to z pumeksem. Wolę tak naprawdę pumeks od perlitu, ale mi się kończy. Zostało mi tylko tyle i to sobie zostawiam do begonii, bo będzie mi potrzebne. Mam sadzonki begonii, które będę musiała też przenieść do podłoża, więc to sobie zostawiam na później, więc wykorzystam perlit, ale mam również, gdzie to jest, zamiast e, o, zamiast pumeksu to mam taką mieszankę podłoża akwariowego, gdzie jest dużo porowatych różnych komponentów. Między innymi jest też tutaj dodatek pumeksu, więc to sobie dodam. Resztka mi została, więc wykorzystam. Jak szykuję taką bazę, to ziemi torfowej daję około sześćdziesiąt procent, a pumeksu, perlitu czterdzieści procent. Z mojego e-booka też się dowiecie, czy możemy zastąpić torf. I taką bazę później urozmaicam, dobierając do konkretnej rośliny. Tu mam taką jakby mieszankę uniwersalną, a później dorzucam to, czego wymaga konkretna roślina podczas przesadzania. Więc albo dorzucam mech torfowiec, chipsy kokosowe, mech spagnum, czy dodaję korę piniową. Staram się wybierać taką, która ma nie za dużą frakcję, czyli niewielkie kawałki. Dla takich świeżych, młodych sadzonek mam tutaj taką ziemię uniwersalną, ale dostosowaną do monster, filodendronów, rafidofory. To jest taka mieszanka uniwersalna, ale też składa się z takich frakcji, które są niewielkie, ponieważ korzenie tych roślin, które będę sadziła, nie są wielkie, cieniutkie, delikatne. Przy sadzeniu małych sadzonek, które mają delikatne korzenie, unikam stosowania większych kawałków kory i staram się i tak używać ich niewielkiej ilości, ponieważ wypełniając doniczkę jest spore ryzyko, że takie kawałki kory mogą się ułożyć w jednym miejscu i powstaną mi takie puste przestrzenie z powietrzem, czyli kieszenie powietrzne. I gdy taka kieszeń powietrzna znajdzie się przy delikatnym, małym korzonku, no to niestety no, obeschnie. A gdy później będzie więcej wilgoci w podłożu, no to taki obeschnięty korzeń zacznie gnić. Teraz w tym okresie, jak sadzę roślinę, sobie w ogóle wypełnię to jednej trzeciej wysokości podłożem doniczki. Tutaj mam taką podstawkę, więc sobie odstawię. I na dno tego podłoża, które nasypałam, o, widzicie, jakieś większe kawałki, to muszę się tego pozbyć, o, taki gałązek. Mogę nasypać ukorzeniacz, taką po prostu szczyp, szczyptę, posypać podłoże i na to ułożyć roślinę i zasypać podłożem. To je wspomoże w ukorzenianiu, ale możemy też korzonki rośliny, zanim przysypiemy je podłożem, właśnie obsypać ukorzeniaczem albo spryskać ukorzeniaczem. No, ukorzeniacze mają różną formę. Ok, i ja po prostu, żeby mi szybciej szła robota, wypełniam sobie doniczki podłożem, tak hurtowo jak na taśmie. Gdy rośliny przesadzimy już, to ja podlewam delikatnie od góry i też rośliny stawiam na podstawce, zalewam podstawkę, żeby woda podciągnęła w podłoże, żeby równomiernie się nawilżyło, nasączyło. I takie rośliny przestawiam w widne, w bardzo widne, jasne miejsce o rozproszonym świetle, ale staram się unikać miejsca, gdzie pada bezpośrednie słońce dłużej jak trzy cztery godziny. No teraz w sumie jest o tyle dobrze, że no, pogoda też jest dobra, słońce świeci, ale słońca jest mniej, nie jest takie palące, wysuszające, więc nie ma takiego ryzyka, że rośliny poprzypala, uszkodzi, no ale też tego słońca nie może być za dużo, bo to jest dodatkowy dla nich stres, mogą się gorzej ukorzeniać, no ale miejsce powinno być widne, jasne, żeby ich wegetacja działała, funkcjonowała jak należy, żeby mogły też pobierać składniki odżywcze i wodę z podłoża. Po prostu rośliny przesadzone przestawiamy w bardzo widne miejsce, ale też z dala od przeciągów, od jakichś chłodnych e, powiewów i dobrze, żeby takie miejsce było ciepłe. Jeżeli jest jakiś zimny parapet, zimna podłoga, to staramy się jakoś odizolować doniczki grubszymi podstawkami, podstawiając jakieś maty izolacyjne, żeby podłoże nie robiło się chłodne. Dobrze, żeby było ciepłe. Jeżeli mamy jakieś maty grzewcze, to podstawiając pod doniczki przyspieszymy proces ukorzeniania. Rośliny oczywiście podlewamy wtedy, kiedy podłoże przeschnie do takiego stopnia, jakiego wymaga roślina, żeby ponownie ją nawilżyć, podlać.
I warto rośliny też zgrupować w jednym miejscu, wtedy łatwiej jest nam je doglądać i sprawdzać, kontrolować, czy wszystko jest z nimi ok. W pierwszych dniach po przesadzeniu kontroluję stan wilgotności podłoża. Oho, idzie księżniczka, chodź malutka. Kto to tu przyszedł? Kto tu przyszedł? Pokaż pyszczek, chodź, chodź, no chodź. Wystraszyła się, schowała się pod biurkiem. Chodź się pokaż, pokaż pyszczek, pokaż. Mm. Tak, o. Urosła, co? Mała cholerka. Taka puszysta jest, puchata, bo była kąpana, bo lubi się tarzać w tym i owym. Tak? Tak? Tak, kochana? No co zaraz pójdzie pod biurko. Czy nie? Czy będziesz mi tu przeszkadzała? Mm. Zmęczona, bo się dzisiaj wyhasała. Dobra, co ja mówiłam? A, w pierwszych dniach po przesadzeniu kontroluję stan wilgotności podłoża, bo może być taka sytuacja, że przez to, że jest duża różnica wilgotności powietrza między domem a zewnętrznymi warunkami, to wszystko się mocno może wahać, to podłoże też może wolniej przesychać. Dlatego jeżeli w ciągu trzech czterech dniach po przesadzeniu czuję, że podłoże jest takie mokre, niemalże błotko, no to rozluźniam z wierzchu, dopuszczam powietrze do podłoża, wtedy przesycha szybciej. I też warto, jeżeli jest to większa doniczka, to tuż przy ściankach doniczki przejechać jakimś patyczkiem, czymś, żeby też w głąb doniczki dostało się więcej powietrza. Teraz w okresie jesienno-zimowym stawiałabym na podłoża, które są lepiej przepuszczalne dla wody, mają więcej takich komponentów rozluźniających, powodujących to, że jest tutaj więcej powietrza i woda szybciej przelatuje przez doniczkę. A w przypadku, gdyby takie rośliny do wiosny się dobrze nie ukorzeniły i okazałoby się, że gdy zrobi się cieplej, rośliny musimy częściej podlewać, bo podłoże jest szybko przesycha, no to możemy na wierzch położyć mech torfowiec albo kawałki, większe kawałki kory piniowej, co spowoduje, że ograniczymy wyparowywanie wody z doniczki. Aktualizację Wam szybciutko zrobię, to co opowiadałam ostatnio, jak tutaj nagrywałam. Film na miniaturze jest rośliny w moim biurze. Tutaj troszeczkę zgniła końcówka, ale węzełki są twarde, jest twardy pęd, nic nie gnije. Czekamy, ale korzenie się jeszcze nie pojawiły. Mm, czekamy. Przesadzone rośliny trzeba będzie obserwować przez jakieś trzy cztery tygodnie i trzymać w takim właśnie jasnym, widnym miejscu, jaśniejszym, widniejszym, żeby mogły sobie intensywnie rosnąć. Jak się ukorzenią, zaczną puszczać nowe liście, to możemy już powoli je przesuwać w miejsce docelowe albo po prostu je zostawić w tym miejscu widnym do wiosny. Coś jeszcze? Eee...
Szybkie podsumowanko. Może najważniejsze rzeczy, tak szybko podsumuję. Wielkość doniczki ma znaczenie, czyli ilość podłoża, jaką sypiemy, żeby tego nie było za dużo. Przesadzone rośliny przestawiamy w widniejsze miejsce, żeby mogły sobie aktywnie rosnąć. Jeżeli mamy jakieś obawy, to warto zastosować do podłoża, czy na korzenie, u korzenia, czy co wspomoże roślinę. Jeżeli widzimy, że po przesadzeniu coś jest z nimi nie halo, to wtedy, jeżeli miną dwa tygodnie, to zastosować nawóz dolistny. A jeżeli roślina słabnie, no to wtedy trzeba będzie roślinę wyciągnąć z doniczki i obejrzeć korzenie, czy tam coś złego się nie dzieje. Oby nie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jak tak, to będę wdzięczna, jak posadzicie kciuka w górę pod filmem i pamiętajcie o subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem. Ja za chwilę puszczam sobie muzyczkę i zabieram się za robotę. Działam. Udanego weekendu i do następnego. Niech Wam się zieleni. Ale mi strętwiały nogi. Jezu, jaki to człowiek stary jest. O.